Widzieliście to? Babeczka z chipsami. W ręku trzymałam klasyczny produkt od Reese's, ale czy wiedzieliście, że Reese's ma znacznie więcej do zaoferowania niż tylko klasyczne babeczki z masłem orzechowym? Czekolada od Reese's. Można powiedzieć, że to takie M and M's w wersji Reese's. Reese's Snacks Mix. Paczka, która zawiera mini babeczki, popcorn oblany czekoladą oraz precelki. Ciasteczka. Mmm. Pycha. Za co kochamy Reese's? Na pewno za masło orzechowe. Reese's w formie batonika i dodatkowo zawiera orzeszki ziemne. Patrzcie na to. Babeczki, które są wypełnione chipsami. Mmm. Super kompozycja słodkiej czekolady, masła orzechowego i słonego chipsa ziemniaczanego. Sztosik. Babeczki w białej czekoladzie. Mini babeczki, które naprawdę świetnie sprawdzą się chociażby jako udekorowanie deserów. Wypełnione precelkami, Reese's w formie wafelka, Reese's Puffs. Babeczki, które są wypełnione puffsami, czyli ich płatkami śniadaniowymi. Słony precelek z masłem orzechowym i czekoladą. No i Reese's Puffs. Płatki śniadaniowe wykonane z prawdziwego masła orzechowego i czekolady. Wszystkie produkty od Reese's znajdziecie na scrummy kropka p l. Sprawdź naszą szeroką ofertę słodyczy z całego świata.